Cześć! Już dzisiaj miałem nic nie robić, ale tak sobie pomyślałem, że jak nagle zacznie w nocy padać deszcz, to mi zmoczy te belki, które leżą na łące. Dlatego biorę M T Z, przyczepę i jadę je pozbierać. Kilka zawiozę do kurnika, a resztę przywiozę na gospodarstwo. Tam jest sześć belek, to dosłownie chwila, moment i będzie zwiezione, a ja już będę spokojniejszy, bo nawet jak je przywiozę na gospodarstwo i zostawię na przyczepie, to i tak szybciej będzie mi wybiec z domu i schować tą przyczepę w stodole, niż pojechać na łąkę i je zbierać. A znając mnie, to przecież pewne by było, że i tak bym po nie nie pojechał, a jak przyczepa będzie stała na gospodarstwie, to dużo łatwiej będzie mi pójść i ją schować. A i widziałem już wasze komentarze o cenie belek, no i dajecie kwoty od dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu, czyli takie realne. No i tak myślę, że nawet jakby było dwieście pięćdziesiąt za belkę, to co cztery belki i ma tysiaka. I tak myślę, że to chyba całkiem spoko byłby biznes. Dlatego skontaktuję się z tym właścicielem tej łąki, o której wam mówiłem, i pewnie ją kupię. Zawsze do kawałek ziemi więcej. No i jak ją będę kosił kilka razy w roku, to po kilku latach mi się zwróci. A widzę, że na belki jest ogromne zainteresowanie. Dużo z was już pisze i chce ode mnie jakieś kupić, pomimo że jeszcze ani jednej nie mam. A no i pytałem się was ostatnio, czy macie jakieś sposoby na polepszenie trawy na łące, żeby ona rosła trochę lepsza i może i większa? To widziałem, że ktoś napisał, że najlepiej to tą starą trawę zaorać i posiać nową. No taka trawa na pewno byłaby lepsza pod względem czystości, przynajmniej przez jakiś czas. Ale co potem i czy ona w ogóle by szybciej rosła? No i przez takie posianie też straciłbym pewnie cały sezon koszenia, bo zanim ona by wyrosła i tak dalej. A może by wcale nie wyrosła. O sarna! Ale agentka prawie bym ją przejechał, jakimś cudem udało się jej przebiec. No było blisko i miałbym obiad. Dobra, i jestem na łące. Teraz jakoś dobrze się ustawić. Może tutaj, tak wydaje się być w miarę na środku. I cyk, pierwsza belka nabita. Ale powiem wam, że jak tak podnoszę te belki tym turem, to dalej mam wrażenie, że ona chce spaść. Bo na przykład w sześćdziesiątce, jak podnosiłem belkę, to od razu starałem się ją dać na siebie. A tutaj ona trzyma poziom i tak dziwnie to wygląda. Ale kiedyś się do tego przyzwyczaję. Ale sam załadunek na przyczepę jest super, bo właśnie w Ursusie jak brałem na sobie, to potem koślawo ją kładłem na przyczepę, no i ciężko było ją potem zdjąć z wideł. Miejsce na zboże. Chcesz dawać od razu wszystko kurom, a jak się nie zmieści, to do stodoły, a co z dmuchawą? I miejscem nad oborą.
No magazyn na strychu jest już zamknięty, no bo wyburzyłem ścianę, żeby zrobić miejsce na byki. No i z racji, że ją wyburzyłem, to osłabiłem konstrukcję. I no niestety zboża już tam nie mogę sypać, bo grozi to zawaleniem. No i tak szczerze to tam nie mam co już wrzucać. Niby mógłbym tam wrzucić jedną belkę i ją tam otworzyć i powoli sypać z góry na dół. Ale to nie ma sensu, bo to jest dwa razy więcej roboty, bo najpierw trzeba ją tam wrzucić, potem tam przeturlać, otworzyć i wrzucać, a jak wrzucę przez tą dziurę, to potem muszę i tak zejść i wejść do obory, żeby to rozgarnąć. Więc nie wiem, co ja tam mogę zrobić. Niby mógłbym przenieść dmuchawę na drugą stronę, tam gdzie nie wyburzałem ściany, czyli nad garaż, ale tam też nie jest zbyt wiele miejsca i w sumie to nie wiem. Może macie jakiś pomysł, co tam lekkiego mogę wsadzić. Cena belek to tak od dwustu pięćdziesięciu do maks trzystu pięćdziesięciu złotych. I pytanie mam, czy usługi będziesz robić na żniwa? No to o tej cenie belek to już mówiłem, a co do usług to jak ktoś przyjdzie i będzie chciał, żebym mu wykosił, sprasował czy cokolwiek innego, no to bez problemu to zrobię, tylko muszą mi dać znać. W tamtym roku rozmawiałem z jedną osobą, że może będzie chciała, abym jej wykosił. Ale potem coś się rozmyło i jednak nie chciał, ale potem trafił się Adam i jemu kosiłem. I ostatnia załadowana. Dobra, to teraz powoli jadę do kurnika. Pcham się przez tą błotnistą drogę, bo jest bliżej, ale trochę ryzykuję, bo mogą pospadać. Ale spokojnie, ja tam jestem teraz dobrze nastawiony i nic nie pospada. Powoli przejadę i będzie dobrze. O widzicie, nawet nie drgnęły mimo aż takich dołków. Elegancko się trzymają, jak tutaj nie spadły, to już nie spadną. Tutaj to zwolniłem, bo w tym miejscu było gorzej niż tam wcześniej. I tu to już się przestraszyłem, że zaraz wszystko poleci. Ale o jeszcze kilka metrów i jest asfalt, a tam to już nic się nie stanie. No i misja udana. Teraz to już prosta droga do kurnika. Tą bramę to na pilot muszę zrobić, chociaż w sumie jakbym w nią puknął turem, to też by się otworzyła, ale wolę tego nie robić. Bo koniec końców to ja ja spawałem i tak średnio, gdybym ją puknął, a ona by się położyła zamiast otworzyć.
O tak sobie stanę. Tutaj całkiem dobrze powinno mi się je ściągać. Dwie belki trawy jeszcze ma, ale ja mu dołożę trzy, żeby mi potem nie płakał, że nie ma trawy. Jak tu się teraz wykręcić? Dobra, udało się, bo przez chwilę miałem takiego laga i nie wiedziałem, co ja robię. Opatrzcie, jak ładnie sobie z dwiema belkami radzi. Ostatnio co mnie tak podniosło, to było przez to, że na nierównym terenie stałem. A dzisiaj równo tu jest jak na stole to i mnie nie podnosi. Dobra, Adam będzie miał pięć belek trawy i dwie słomy. To na razie powinno mu wystarczyć. A i widziałem wasze propozycje, żebym przyjechał do was po belki sianokiszonki, ale ja szukam kogoś tutaj z mojej okolicy, bo potrzebuję dosłownie trzech gotowych belek. Więcej te byki nie zjedzą i po taką ilość nie opłaca mi się jechać do Szpakowa i najlepiej jakby to był ktoś z okolic głównego, a jak nikt z was się nie odezwie, to sam pojeżdżę i popytam. Jeszcze zamknę burtę, bo po co ma być otwarta, jak nie musi? A wiecie co? Dopiero teraz sobie tak pomyślałem, po co ja zostawiłem mu trzy belki, jak on ma dookoła trawę do skoszenia, którą przecież jutro lub pojutrze będziemy kosić, no i beleować. I w sumie taką głupią robotę zrobiłem, bo teraz to, co zbeluję przy kurniku, będę musiał przywieźć na gospodarstwo. No ale nic tak to jest, jak się nie myśli. Nie no, zmęczony już jestem. Wracam do domu i wystarczy tej roboty na dzisiaj. A no i tragedia się wydarzyła. Jeszcze wam o tym nie opowiadałem, ale zaraz sami zobaczycie, o co chodzi. Już pewnie widzicie. Dokładnie tak, trawa. Tutaj sialiśmy z Adamem pszenicę, jak dobrze pamiętacie. No i co nie dość, że jest poorane, to na dodatek nic nie wyrosło. No i mieliście rację, że to nie jest dobry pomysł. Jeszcze jakiś czas temu tu byliśmy, to wyglądało na to, że coś urośnie. Ale to nie było zboże, tylko trawa. Nie wiem, jak to możliwe, że aż tak nic się nie przyjęło.
No chyba że w siewniku była trawa zamiast zboża, ale tego już nie pamiętam. No ale w sumie to dobrze wyszło. No bo ja teraz szukam trawy, a tu nagle sama się znalazła, więc zamiast pola mam teraz łąkę. No i w sumie to nie jestem wkurzony, no bo to się odrobi. Przynajmniej zrobiliśmy tak jak pisaliście, czyli zaoraj łąkę i zasiej jeszcze raz. No i ciekawe, czy serio to coś da? To znaczy, ja nie wiem w końcu, czy my się pomyliliśmy i nie wiem, zasialiśmy tutaj trawę? No niby szansa na to jest, bo przecież wcześniej ja siałem trawę za drewnianą stodołą i może nam się pomyliło czy coś, ale za to patrzcie, co się udało. Ładne jabłonki, nie? W tym roku będzie co zbierać. Ciekawe, co z tego będzie. Czy na tym zarobię? Czy może wydarzy się coś dziwnego i nie wiem, przyjdzie jakiś agent i mi je wszystkie pościna? Bo takich akcji nie można wykluczać. Na moim gospodarstwie to można się wszystkiego spodziewać. No nic, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś z tego będzie i będę mógł je sprzedać i coś zarobić. W sumie do jabłek to też przydałby się jakiś magazyn, żeby je przechować z kilka miesięcy i sprzedać za lepsze pieniądze. Tak w sumie myślę o tej piwnicy, co jest w stodole. Może tam wybrać ten piach, zrobić przejście i tam trzymać jabłka, co wy na to? I co do stodoły, to jeszcze myślę o powrocie ziemniaków, ale no nie chcę za dużo zdradzać, tak tylko mówię, że może jeszcze raz spróbować. Tylko no najpierw to muszę kupić więcej pól, żeby najpierw wykarmić kury, a potem jak bawić się w jakieś ziemniaki i inne wynalazki. Wiecie co? W sumie to dobrze, że nie wyrosło tutaj zboże. Zobaczcie, jak tu nierówno, przecież tu to ja bym zniszczył kombajn i co chwila musiałbym podnosić i obniżać header, więc los chciał, żeby tu była łąka. No dobra, wracam do domu, ale no faktycznie los chciał, no jak to możliwe, że nagle tu trawa wyrosła? No to jest znak, żebym szedł w ten biznes. Będę kupował wszystkie łąki, jakie tylko są możliwe i sprzedawał ludziom kiszonkę albo trawę. Kiedyś miałem imperium drewniane, a teraz słomiane? Nie, słomiane nie pasuje. Jak macie pomysł na nazwę kolejnego mojego imperium, to dajcie znać. O wiem, mam lepszą nazwę, Kiszone Imperium. Fajna nazwa, co? Dobra, tutaj sobie postawię tą przyczepę. Na razie nie ściągam tych belek, bo nie widzę potrzeby i w sumie nawet nie mam gdzie ich teraz magazynować. Taki elegancki zestaw ci przygotowałem, sześćdziesiątka teraz stoi nieużywana. To pomyślałem, żebyś ty ją sobie wziął i nią wywoził obornik, czy przewoził sobie belki, czy co tam chcesz robić, to sobie nią rób.
Spoko, w końcu jakieś ułatwienie dla mnie, bo nie będę musiał się siłować z tymi belkami.
A no i jak coś, to możesz ją tam zostawić, bo ona tu na gospodarstwie nie jest potrzebna, a jak coś, to potem po ciebie przyjadę samochodem.
Dobra.
No dobra, to jak wiesz, co masz robić, to ja lecę zająć się swoją robotą. Witam was, widzowie, następnego dnia. Adam już wie, co ma robić, a ja postanowiłem, że poprzestawiam trochę maszyny, żeby zrobić porządek. Najpierw zacząłbym od tej wiaty, ale jak tak patrzę, to tu nie ma zbytnio co przestawiać, bo wszystko jest w miarę poustawiane, tak żeby można było szybko wziąć, co się chce. Jedyne co to owijarkę mogę zamienić z zgrabiarką. No i to będzie wszystko, co tu mogę pozmieniać w tej wiacie.
Ale pomknął. Ciekawe, dlaczego on przez las nie jeździ. Pewnie boi się błota. Dobra, tak o na razie poustawiałem te maszyny. W sumie za dużo mi to nie zmieniło. I trochę to było bez sensu, ale powiedziałem, że będę przestawiał, to przestawiłem. Dobra, ale głównie w tym całym przestawianiu chodziło mi tylko o to, żeby przestawić tą prasę. Tak myślę, że w przyszłości tutaj będę wstawiał belki słomy, trawy i sianokiszonki, te, które będą szły dla moich krów, bo tutaj będzie blisko, no i będą pod dachem. Patrzcie, jak ładnie trzydziestka sobie radzi z tak wielką prasą. No to jest traktor. Po co mi jakieś czternastki czy M T Z-y, jak taki o Ursusik ze wszystkim sobie daje radę, jeszcze niech ciąga pług obrotowy i traktor idealny. Ta stodoła stoi pusta i w końcu coś w niej będzie dłużej stało, bo to teraz będzie główne miejsce postojowe prasy. Myślę jeszcze, żeby tutaj na zimę wstawić ten nowy siewnik, bo jego to szkoda. No i chyba to tyle, bo już więcej takich maszyn, które lepiej chować, to nie mam. Zobaczę, czy jeszcze mogę podjechać, czy nie. Oj, spokojnie, mogę jeszcze cofać. Elegancko. Dobra, i to chyba tyle z mojego przestawiania maszyn. Więcej nie zamierzam przestawiać. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.